Dlaczego powiedziała, że to my?
Bo ja wiem, być może ten silny stres rzucił jej się na mózg. My jesteśmy niewinni.
Ale w naszą niewinność nie wierzy szeryf McBride. Jestem pewna, że gdyby tylko miał dowody, to wsadziłby nas do kicia.
Przepraszam, czy moglibyśmy... Y, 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 chcemy coś zamówić. Pizza, frytki i ciastko!
Cóż, przynajmniej mamy próbkę tej substancji, która była na ziemi i to może być poszlaka.
O rany koguta! Widzę, że ostatnio wciąż na siebie wpadamy. Przedstawiam mojego chłopaka, J C Chazé.
Miło mi was poznać. Zwłaszcza ciebie, stary. Rachel bez przerwy o tobie mówi.
Ty chodzisz z J C Chazé?
Mhm. A wiecie, jak go poznałam? Gdy wygrałam ten konkurs w internecie.
Randkę w ciemno z J C? Wchodziłam na tę stronę chyba tysiąc razy. E, jedynie w celu badawczym.
A ja wygrałam. Spotkaliśmy się i tak zostało.
Miałem dość randek z modelkami i gwiazdami popu. A więc kupiłem chatę za miastem, gdzie zawsze wpadam po powrocie ze światowego tournée. Dziś znowu lecę w świat.
Ty chodzisz z J C Chazé?
Czasem jest mi ciężko, bo on tak często bywa w trasie, lecz już dojrzeliśmy, żeby wytrwać w tym długodystansowym związku. O, wybaczcie, to pies J C'ego. Rico, sympatia mojej Roxany. No, smacznego, kochani. Ciao!
Głowa do góry, kudłaty. J C Chazé nie dorasta ci nawet... Jesteś o wiele... Ty masz... Proszę o rachunek! To mocny klej używany w przemyśle filmowym. I nie można go kupić w sklepie, trzeba go zamówić albo zrobić samemu.
Bardzo dziwne. Skąd się wziął klej w miłosnym kąciku?
Fajnie, tu jest cała paczka. Przyniosłem dla was listy polecone. Wiesz, zastanawiałem się, czy umówisz się kiedyś ze mną na randkę.
Och, George, bardzo mi miło, ale...
Nie ty. Velma.
Och!
Rety, George, ja uważam, że fajny z ciebie gość, tylko... Niestety muszę ci odmówić, ty mnie nie kręcisz.
Baby.
Wszystkie takie same. Pożałujesz!
Ten spaślak jest podejrzany. Tak jakoś czuję. To chyba...
Twoja kobieca intuicja. Tak, my ją znamy.
Myślę o tobie cały dzień i noc.
Na twój widok moje serce ćwierka jak kos.
Już od tygodni wciąż ronię łzy?
Samotność odbiera mi rozum i sny. Odwiedź dziś o północy.
Miłosny kącik.
Buźka,
Twój cichy wielbiciel. Ten sam kącik? To nie może być przypadek.
Uważasz, że nasz wielbiciel ma coś wspólnego z porwaniami?
Można to zbadać w jeden sposób.
Iść do kina, a cała sprawa sama się rozwiąże?
Eee, nie.
O! <laughs> To był strzał w ciemno.